Kolację. Sam jednak z wielkim apetytem dobiera się do zdobyczy i nie przejmuje się tym, że zabiera innym członkom rodziny pożywienie.
Kogo tam? <laughs> Srata taka. Listonosz zawsze dzwoni dwa razy.
Aha.
Się wziął i się uparł, no. Chwila. Proszę, pan wejdzie.
Przesyłka do pana.
Proszę pana, ja nie zamawiałem żadnej przesyłki.
Proszę pana, na pewno, bo ten adres i zapłacony. O!
Się pan sypiesz.
No dokładnie.
Ja, ale jak zapłacone, to ja biorę. Ej, pokwitować?
A nie, nie trzeba, dziękuję.
Paweł Niski. Do mnie. Dobra, co my tu mamy? Elegancko.
Tak, jest to młody piłkarz z talentem, ale wróćmy na boisko, bo już tu rozpoczął się mecz. Rozpoczęła reprezentacja Portugalii.
Ronaldo.
Doświadczenie w zagranicznych klubach procentuje.
Ronaldo do Nani.
Sanchez.
Ronaldo.
Sanchez.
Ależ
Mówiłem, że trzeba pokwitować. Kto tam?
To ja, Jarek.
Jarek? No jak już jesteś, to wejdź.
Macie. Pożycz mnie 54 zł.
Co ty tu robisz?
No ty mnie zaprosił, ja przyjechał, pożycz 54 zł.
Ja cię zaprosiłem?
No nie dyskutuj, pożycz 54 zł, bo widzisz, że biedny człowiek czeka.
Nie mam. Nie mam.
Nie mam.
Nie mam.
Nie mam.
Nie mam.
Nie mam.
Nie mam.
To oddaj mi te 100 zł, co ja je tobie kiedyś pożyczył.
A?
Tak?
A ty, szwagier, ja normalnie zapomniałem zupełnie. Byłem w sklepie, wydała mi jakieś drobniaki, może obskocz. Patrz, szwagier, no jak w mordę strzelił.
54 złote.
No, widzisz, jak to życie potrafi człowieka zaskoczyć? A?
No.
Zgodzi się pan?
Ja nie jestem od myślenia, jestem od kierowania.
No, to teraz, Pawełku, masz tu 54 złote.
Już mi oddajesz?
Zapłać panu 54 złote i od tej pory będziesz mi winny 208 zł.
Ty, szwagier, jak ty żeś to wykombinował?
No dobra, pani od matematyki mówiła, że jak się nie będę uczył, to albo zostanę taksówkarzem, albo filozofem. I co? Ja pojechałem na taksówkę, pan został filozofem i nawet w Wigilię muszę jeździć.
<laughs> Pan się nie martwi. Niedługo wprowadzą wam zakaz pracy. Święta to se pan odpoczniesz, posłuży pan.
Tak, to jeszcze gorzej. Stara mnie zagoni do sprzątania.
O, ze sprzątania to ja najbardziej nie lubił czepania dywanów. Zawsze strasznie dużo piasku między zębami mi zostawało.
No ale widzisz, jaka to była oszczędność. Teraz możesz sobie dywan uprać, jak sobie kupisz taki odkurzacz za 8 tysięcy. A dentyście ile dasz za piaskowanie zębów?